Start your computations.
Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak widzicie po tytule jest to Q and A, e, drugie Q and A na moim kanale. Prosiłam Was na Instagramie oraz na karcie społeczność, abyście zadawali pytania.
Start your computations.
Uzbierało się ich trochę i są niektóre ciekawe, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zanim przejdziemy do filmiku, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się spodoba. No i zaczynamy. Tutaj mam mojego laptopa z pytaniami, także jak czasami sobie zerknę w dół, to przepraszam. E, ale mam tutaj około dwadzieścia siedem pytań, niektóre pomijałam, dużo pytań się też powtarzało, także, e, wybrałam te takie, myślę, że najciekawsze, ale starałam się wybrać wszystkie. I jak widzicie, pierwszy raz za mną tutaj włączyłam jakiś taki kominek, żeby tak, taki jesienny, zimowy vibe już trochę wprowadzić. Jak widzicie, tutaj są listki, także jeszcze trochę jesienny, ale za niedługo będę dekorowała mój pokój świątecznie, także taki filmik też, też się pojawi.
I think we're getting into a weird area.
No i co, weźcie sobie herbatkę, jakąś przekąskę i zaczynamy filmik. Pierwsze pytanie. Jesteś za prawami kobiet? Moja odpowiedź jest chyba oczywista. Tak, jestem za prawami kobiet. Nie wiem, co ja bym zrobiła w takiej sytuacji, gdyby na przykład moje dziecko miało się urodzić martwe, czy jakoś naprawdę zmutowane genetycznie. Y, nie jestem w stanie się postawić w takiej sytuacji, ale, y, jestem zdania tego, że każda kobieta powinna mieć swój wybór i zdecydować, czy chce, czy nie, ponieważ nie chcę tutaj się pchać trochę w takie polityczne sprawy, żeby zaraz się ludzie nie pokłócili ze mną, ale no państwo chyba nie daje wystarczającej pomocy dla dzieci niepełnosprawnych, dla kobiet. Także nie wiem, jaki w ogóle cel miał być w tym, żeby zakazać aborcji, ale jestem za prawami kobiet. Byłaś kiedyś w lumpeksie? No oczywiście, zdarzyło mi się kilka razy być w lumpeksie i sądzę, że to nie jest żaden powód do wstydu.
Start your computations.
Yy, niektórzy tak się wstydzą mówić o lumpeksie, ale czemu? To też są ubrania tylko po prostu już używane, no i nic w tym złego nie jest. Ale, e, jak mam już mówić szczerze, to ja nie jestem taką osobą, która lubi wybierać w tych ciuchach. Jeżeli bym miała taką zdolność, że wchodzę i widzę, o, o, to jest spoko, to chodziłabym pewnie częściej. Zdarzyło mi się kilka razy, ale po prostu ja się bardzo szybko tym męczę. Ulubiony kolor. Nie mam ulubionego koloru. Kiedyś byłam taką osobą, która lubiła bardzo dużo kolorów, w sensie jeżeli chodzi o ubrania, o stylizację. Lubiłam być tak na kolorowo. Ostatnio, jak widzicie, yy, może sami zauważyliście, bardziej mam takie stonowane kolory i to mi się teraz podoba, ale takiego stricte ulubionego koloru nie mam. Lubię neutralne kolory, no i różowy.
I think we're getting into a weird area.
Następne pytanie, chcesz iść na studia? Yy, tak, chcę iść na studia. Oczywiście, że chcę iść na studia, dlatego jestem też w liceum i piszę maturę w tym roku. Nie wiem, jak to będzie wyglądało szczerze. Teraz tą nauką zdalną, ale chcę iść na studia, nawet wiem na jaki kierunek i gdzie. Kogo lubisz oglądać na YouTubie? Ja oglądam bardzo dużo ludzi na YouTubie, czasami ich nie subskrybuję, tylko na przykład mi się wyświetlają i sobie wchodzę, ale takie moje ulubione youtuberki tutaj Wam napiszę, kiedy właśnie teraz mówię, bo tak z pamięci nie pamiętam.
Czy będzie filmik, w którym pokazujesz, jak przerabiasz zdjęcia lub tworzysz swój preset? I właśnie mam bardzo dużo takich e, pytań, czy nagram na przykład e, jak e, przerabiam moje miniaturki, jak przerabiam moje zdjęcia na Instagramie, nawet w prywatnych e, wiadomościach na Instagramie bardzo dużo takich pytań dostaję i zawsze w czym montuję, także teraz odpowiem na pytanie, w czym montuję, montuję w iMovie. A jeżeli chodzi o taki filmik, myślę, że mogłabym takie coś nagrać, bo czemu nie? E, nie wiem, czy nagrywałabym, jak tworzę swój preset, bo ostatnio po prostu edytuję wyską, a tam się swoich presetów nie tworzy raczej. Znaczy można sobie zedytować, ale tam już są po prostu wykupione różne filtry. Także e, mogę pokazać Wam, jak edytuję moje zdjęcia na Instagramie po prostu albo miniaturki, więc jeżeli chcecie taki filmik, to piszcie teraz w komentarzach. I dużo razy pojawiło się, znaczy dużo, kilka razy pojawiło się pytanie, e, czy trudno jest zacząć nagrywać na YouTubie. Tak naprawdę wszystko zależy od Was. YouTube jest teraz otwarty, nie musicie mieć profesjonalnego sprzętu. Ja nagrywam telefonem, moi drodzy, ciągle nagrywam telefonem. E, jeszcze nie kupiłam kamery, mam nadzieję, że uda mi się ją kupić jakoś pod koniec roku lub w przyszłym roku. No ale jednak to są mm, koszty, tak? Ja kupiłam ostatnio laptopa i jestem trochę spłukana, więc na razie nie mam jak kupić kamery i jest to trochę problematyczne już, bo mm, telefon jakby przekłamuje dźwięk i ciągle są takie jakby różnice, że nagle mówię głośniej, a nagle mówię ciszej, a ja cały czas mówię tym samym tonem, tylko po prostu z moim telefonem chyba się już coś dzieje.
I think we're getting into a weird area.
Yy, więc wracając do pytania, jak dla mnie nie było to ciężkie, bo ja marzyłam o tym od dziecka, tylko po prostu nigdy nie miałam odwagi. W podstawówce i w gimnazjum mm, zawsze się obawiałam, że się będą ludzie ze mnie śmiali. Teraz jestem chyba już na tyle dojrzała, że jakby nie obchodzi mnie to, tak? Bo jeżeli ktoś się śmieje z twojej pasji, no to to nie jest ci potrzebne w twoim życiu, więc nie przejmuję się takimi osobami. Jedyne, co może wam utrudniać nagrywanie na YouTube, to jest po prostu, czy macie sprzęt do montowania. Ja na przykład wcześniej miałam laptopa taty, który mi to umożliwił, teraz kupiłam swojego, więc ja miałam taką możliwość, ale wiem, że jest dużo ludzi, którzy nawet na telefonie montują, także jeżeli się coś chce zrobić, to się to zrobi tak czy inaczej. Takie jest moje zdanie. Ile masz wzrostu? Zawsze jak mnie mierzyli w szkole na przykład, to mi wychodziło sto siedemdziesiąt jeden i pół, no ale mogę już zaokrąglić i powiedzieć, że mam sto siedemdziesiąt dwa centymetry. Jak nauczyłaś się angielskiego? Nie uważam, że ja umiem angielski tak perfekcyjnie, mogłabym być nauczycielką, na pewno nie, ale na pewno jest to dla mnie łatwe, żeby się wypowiadać w tym języku, bo mam z tym kontakt już długo. Od pierwszej, nie, od drugiej gimnazjum chodziłam do takiej szkoły Brytania Języków Świata i tam po prostu naciskali na to, żeby dużo rozmawiać i aktualnie jestem na poziomie C jeden, skończyłam go tam w, w szkole Brytania, ale po prostu nie mam teraz czasu na dojazdy do tej szkoły i biorę taki sobie kurs jakby online z taką panią, która jest Filipinką i Ciągle rozmawiam, także jak dla mnie najlepszy sposób na nauczenie się angielskiego to jest po prostu e, posiadanie kontaktu z tym językiem.
I think we're getting into a weird area.
Czyli właśnie jeżeli macie opcję taką zapisać się na kurs, w którym naciskają na rozmawianie, to zróbcie to i nie zastanawiajcie się nad tym. Albo oglądać, osłuchiwać się w tym języku, chociaż ja nie polecam filmów angielskich z napisami polskimi, bo wy i tak skupiacie uwagę na polskich napisach. Jak już coś, to z angielskimi napisami, ale moim zdaniem rozmowa. Jeżeli macie taką opcję rozmowy z osobą, która wypowiada się w tym języku, nawet jak to nie jest perfekcyjne, jeżeli to nie jest jej pierwszy język, tylko po prostu umie gdzieś tam na stopniu komunikatywnym, to wykorzystajcie to. Czy będzie room tour? To jest chyba pytanie już od kilku miesięcy, które pojawia się na moim kanale. Tak, będzie room tour, nagram room tour i myślę, że on się pojawi w którymś z vlogmasów. Kolejne pytanie, czy zawsze jesteś taka zorganizowana?
Start your computations.
Ja, kochani, nie jestem taka zorganizowana, za jaką wy mnie bierzecie. Ja czasami naprawdę dużo rzeczy robię na spontanie, jestem też spontaniczną osobą, więc to jest taki trochę paradoks, bo ja y, często lubię być zorganizowana, ale y, jestem też spontaniczna. I na przykład u mnie to wygląda tak, bo takie pytania też się pojawiały na Instastory, kiedy odpowiadałam. Ja lubię planować sobie kolejny dzień wcześniej, ale ja nie lubię sobie planować całej przyszłości, y, z tygodniowym wyprzedzeniem. Nie lubię, ja dużo rzeczy robię na spontanie. Ja sobie planuję na przykład wieczorem kolejny dzień, piszę sobie, jakie rzeczy mam zrobić i to mi po prostu ułatwia wszystko. Wtedy wiem, że raczej te wszystkie rzeczy zostaną zrobione, a jak na przykład sobie nie napiszę, to o wszystkim zapomnę. Kolejne pytanie, ile już jesteś ze swoim chłopakiem?
I think we're coming to a weird area.
P S, jesteś bardzo wartościowym człowiekiem. Dziękuję bardzo, dużo z Was pisze mi na przykład na D M, y, różne, bardzo różne słodkie wiadomości i chcę Wam teraz podziękować za to wszystko. A jeżeli chodzi o pytanie, ile jestem ze swoim chłopakiem, to jestem jakoś dwa lata i siedem miesięcy, coś takiego chyba, przepraszam. Gdzie chcesz mieszkać w przyszłości? Ja w ogóle w takiej dalekiej, dalekiej przyszłości chciałabym mieszkać za granicą, no i byłoby to U S A. Myślę, że jak już mnie oglądacie dłużej, to o tym wiecie bardzo dobrze. Jest to moje marzenie, aczkolwiek jest to troszeczkę trudne tam się dostać, żyć, znaleźć pracę, zarabiać dobrze, yy, no bo wiadomo, to jest w ogóle kolejny oddzielny kontynent. Także to jest takie moje największe marzenie chyba, jeżeli chodzi o moje zamieszkanie, ale no ogólnie po prostu w przyszłości nie chciałabym zostać w Polsce, ale jeżeli chodzi o studia, to raczej będę studiowała w Polsce. Największe marzenie na ten moment to po prostu osiągnięcie sukcesu właśnie w YouTubie, w tym co robię.
Start your computations.
No jak już tak mówię, no to zostanie taką typową influencerką. To jest moje marzenie tak naprawdę od dziecka, tylko nigdy tego nie robiłam. I trochę kontrowersyjne pytania teraz będą. Czy chcesz mieć w przyszłości dzieci? Tak, ja jestem bardzo rodzinną osobą. Ja lubię, jak mnie otacza rodzina i nie wyobrażam sobie tego, że nie mogłabym mieć kiedyś w przyszłości dziecka, oczywiście w bardzo dalekiej przyszłości. I mam nadzieję, że też będę mogła.
I kolejne <laughs> pytanie, trochę śmieszne. Ile będziesz mieć dzieci? <laughs> Nie wiem, bo na razie jestem już nastolatką, wiecie, ja nie myślę o takich rzeczach na ten moment. Moja wymarzona liczba to jest trzy, mieć jakby trójkę dzieci w przyszłości, ale wiecie, to jest, to jest daleka przyszłość, więc na ten moment nie planuję takich rzeczy. Nie wiem, jak wyjdzie, nie wiem, co się stanie w życiu, ale jeżeli chcecie taką moją wymarzoną liczbę, to trójkę. Kolejne pytanie, czy jesteś za L G B T? Oczywiście, ja jestem tolerancyjną osobą, nie przeszkadzają mi osoby L G B T, bo niby czemu, to są też ludzie tacy jak my, niczym się nie różnią, po prostu tylko orientacją, ale to ich nie wyróżnia jakoś szczególnie, wiecie. Czy mogłabyś być bi? Ja jestem raczej pewna <laughs> swojej orientacji, yy, nie mogłabym, podobają mi się mężczyźni, także yy, nie, nie mogłabym być bi, nie mam nic do takich osób. Czy założysz drugi kanał? Myślę, że nie jest to potrzebne na ten moment. Wiem, że niektórzy tak robią, że jeden kanał mają główny, drugi taki vlogowy, ale ja na ten moment nie nagrywam aż tyle filmików, żeby potrzebny mi był drugi kanał vlogowy, bo nawet nie mam na to czasu. Może w przyszłości coś takiego się wydarzy, na ten moment nie mam takich planów. Jak chciałabyś mieć na imię? Mi się podoba moje imię, nie chciałabym mieć innego imienia. Podoba mi się imię Natalia i cieszę się, że też takie mam, ale jeżeli miałabym wybierać, to bardzo podoba mi się imię Kornelia. I w sumie Kornelia mam na czacie. W którym kolorze czujesz się najlepiej? Jest wiele kolorów, w których czuję się dobrze. Ja się czuję w praktycznie każdym kolorze dobrze. Jedyne co, to nie lubię siebie w czerwonym i żółtym. Znaczy nie, że nie lubię, po prostu jakbym miała wybierać, to jakoś tak, nie wiem, nie pasują te kolory do mnie. W takich kolorach neutralnych, jak mam teraz, czy takich baby pink, baby blue, baby purple, to w takich kolorach czuję się dobrze. Czyli tak podsumowując, to w takich kolorach neutralnych, pastelowych. Czy chciałabyś pojechać do Chin? Chiny to nie jest, i w ogóle Azja, to nie jest takie moje pierwsze top of the top miejsce, do którego chciałabym pojechać. Jest wiele innych miejsc, które chciałabym e, zwiedzić przed Azją na przykład. Ale oczywiście mogłabym, czemu nie? Jakby ja chcę zwiedzić cały świat, wiadomo, że to nie jest aż tak możliwe, ale po prostu gdybym miała taką możliwość polecieć do Chin, no to bym poleciała, no bo czemu nie? Ale nie jest to moje jakieś marzenie, nie, nie mam presji na to. Team Stefan czy Team Damon? No oczywiście, że Damon. Mówimy teraz o serialu Pamiętniki Wampirów dla tych niewtajemniczonych, ale ja lubię Stefana, ale wiecie, Damon ma coś takiego w sobie i po prostu, no Team Damon zawsze. Czy byłaś kiedyś na jakimś koncercie? Tak, ja byłam na trzech koncertach, może to nie były jakieś takie mega popularne koncerty, ale było to w ogóle Bars and Melody chyba w pierwszej gimnazjum. E, ciekawa jestem, czy któraś z Was wie, kto to jest. Myślę, że na pewno. E, I to było w Rzeszowie. Byłam też w Krakowie na arenie międzynarodowej e, na mm, koncercie, Jezus, jak oni mieli, taka starsza, e, taki starszy zespół, byłam na tym z mamą. I to jest taki zespół po prostu, którego słuchaliśmy, jak byłam młodsza i mi się dobrze kojarzył. Kojarzyłam go z dzieciństwem, więc poszłam. Tutaj Wam napiszę nazwę, bo totalnie wypadło mi z pamięci. Jeszcze byłam na koncercie Ani Dąbrowskiej. Jak myślisz, kiedy będziesz mieć męża? <laughs> Nie wiem, zostawiam to dla mojego chłopaka.
Może odpowie? Ale ja nie planuję takich rzeczy na ten moment. Jestem jeszcze młoda. To jest bardzo odległa rzecz i jednak sama nie wiem, czy taki ślub kościelny byłby mi potrzebny i czy duchowo bym to czuła. Raczej nie, ale wiecie, na ten moment się nie wypowiadam na ten temat, bo nie wiem.
I think we're getting into a weird area here.
Jakbyś się nie uczyła angielskiego, to jaki byłby to język? Zdecydowanie język hiszpański. Po prostu jestem zakochana w języku hiszpańskim. Jest on taki piękny, nie jest też taki trudny do nauki z tego, co słyszałam. I kocham e, hiszpańskie seriale, w ogóle hiszpańskie, meksykańskie, e, włoskie też. Kocham tego typu seriale na Netflixie. E, chyba oglądałam wszystkie możliwe i jestem mega zajarana e, tym, w jaki sposób one są wykonane. Ja w ogóle lubię kryminalne seriale i filmy, także ogólnie język hiszpański u mnie wygrywa, a w szkole uczę się włoskiego, ale jednak jakbym miała wybierać, wybrałabym hiszpański. Następne pytanie, co daje Ci nagrywanie i kim są dla Ciebie widzowie? Więc nagrywanie daje mi bardzo dużo szczęścia, takiego powera, czuję się wtedy spełniona. Lubię to robić, nie męczę się tym, wymaga to bardzo dużo pracy ode mnie, ale po prostu to jest moja pasja.
Start your computations.
A kim są dla mnie widzowie? To są dla mnie po prostu ludzie, którzy dają mi dużo wsparcia, kibicują mi yy, i jestem bardzo wdzięczna za Was wszystkich. Kolejne pytanie, gdzie idziesz na studia i jaki kierunek Cię interesuje? Yy, Więc na ten moment nie zdradzę Wam, gdzie idę na studia, jaki kierunek mnie interesuje. Powiem to, jak już będę pewna tego wyboru. Lubisz Harry'ego Pottera? To nie jest mój klimat, muszę przyznać. Nie wiem, nigdy jakoś nie oglądałam Harry'ego Pottera, zawsze mnie to nudziło, więc nie wypowiem się jakoś na ten temat. Czy lubisz chipsy? Kocham chipsy, po prostu sama nie wiem, czy wybrałabym chipsy czy słodycze, bo kocham to i to. Jakie jest moje wymarzone zwierzątko? A więc w przyszłości na pewno chciałabym mieć pieska i kotka.
I think we're getting into a weird area.
Na studiach chciała, chciałabym mieć kotka, bo jednak o pieska trzeba bardziej dbać, trzeba z nim wychodzić, a kotek sobie ma kuwetę, może czasami zostać sam w domu. W niedalekiej przyszłości chciałabym mieć własnego kotka, jeżeli już się wyprowadzę, a kiedyś, kiedyś na pewno pieska. Ja w ogóle kocham zwierzątka, więc myślę, że jeżeli będę miała tylko czas i będę mogła się im poświęcić, to będę miała dużo zwierzątek. I mój ulubiony przedmiot. Nie mam takiego ulubionego przedmiotu, ale jak mam wybierać, no to angielski po prostu to mi idzie e, najlepiej. Okej, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania, które Was ciekawiły. Dajcie znać, co myślicie o tym filmiku w komentarzach. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Mam nadzieję, że miło się Wam oglądało, że taki tutaj kominek jednak wprowadził jakiś klimacik. I do kolejnego filmiku. Bye!
Start your computations.